Go here. Go here. Witam Was, kochani, serdecznie. Witam i zapraszam do śledzenia nas, do obserwowania, jak do zadawania pytań, komentarzy. Piszcie, dzwońcie. Jesteśmy na wyspie. Właśnie dochodzi już woda coraz to bliżej nas. Idą coraz to większe fale, jak widzicie. Myślę, że za kilka dni woda będzie tutaj już pod domkiem, bo w nocy dochodzi już praktycznie pod to. Dzisiaj nam te wiadro zwinęło, bo stało tutaj, no ale niestety go zwinęło. Tak to, kochani, tutaj wygląda. Gdzie my nie byli, odespali my po prostu. Byli my trochę zmęczeni tą podróżą, tym wszystkim. A teraz trzeba już odpocząć po prostu. I od jutra chyba już zaczniemy sobie zwiedzać wyspę. Tak na spokojnie, powolutku. Powiem wam tylko tyle, że naprawdę mimo tego, że troszkę mnie coś tam chyciło, to i tak czuję taki po prostu jakiś wewnętrzny spokój, taki po prostu relaks, relaks. Tego mi naprawdę brakowało. Tego, żeby po prostu trochę odpocząć od tego wszystkiego. Od tego krzyku, butlu z dala. Tu jednak jest cicho i spokój, fajnie, przyjemnie. I cóż, zobaczymy, co dalej. Przemyślimy, postanowimy. Na razie chcemy odpocząć po prostu. Nett dzisiaj będzie śpiewać chyba. Today karaoke, honey? Okay?
Tak? No, Nett wōm dzisiej chyba zaśpiywŏ, już sie lepij czuje też. Chyba dzisiej zaśpiywŏ. A w nocy, ale myślã, że godzina, tak jak dzieci pōdōm spać, to już tak bydzie 24 moja, może pierwsza w nocy, czyli u was bydzie 8 albo 7. Live na drugim kanale Poszkadowani. Tam dzisiej live robimy. I wyjaśniã wszystko, co mam do powiedzenia jeszcze dzisiaj. No i zobaczymy, co dalej z tego wszystkiego będzie. Ja naprawdę chcę troszkę też odpocząć razem z moją rodziną. Jest mi tu teraz bardzo fajnie. Nie czuję się w końcu samotny. Chłopaki już wyrosły, chłopaki już swoimi drogami chodzą. I ja po prostu został sam. Czułem się taki niepotrzebny nikomu, można powiedzieć. A w tej chwili znowu nabrałem energii do życia i czuję się, jakbym miał 30, 20 lat młodszy. Po prostu. Takim znowu tatą. Se spōmnã właśnie, jak to było właśnie z Kubą, z Mateuszem. Jak fajnie było, jak się goniło, bawiło się w różne zabawy, jak my sobie jeździli. To po prostu, no, coś pięknego. To były fajne, wspaniałe wspomnienia. Pozdrawiam cię, Mateusz, serdecznie, Kuba. Myślę, że też się tu wybierzesz do nas. Przyjedziesz nas odwiedzić. Jak nie teraz, to innym razem, a może się razem wszyscy wybierzemy tutaj. Zobaczymy. Razem z twoją dziewczyną. No i cóż, po prostu odpoczynek, relaks, kochani. Jeszcze takie jedne spostrzeżenie, bo tam niektórzy piszecie, że domki są na wewnątrz ohydne, z zewnątrz. Wewnątrz okej, z zewnątrz ohydne. Kochani, no ja tutaj nie bydã inwestować nie wiem jakich pieniędzy, bo to jest tak, że dzisiej domki mōm, a za rok, za dwa mogą powiedzieć mi do widzenia i tych domków może nie być, albo za 4. I ja nie bydã tutaj komuś walił kasy nie wiem jakiej, a niestety tego kupić nie można na stałe. Nie chcą sprzedać. Więc to uważam, jeżeli ktoś chce przyjechać i odpocząć i się zrelaksować, to jest wystarczające. Jeżeli ktoś potrzebuje luksusów i fajnych rzeczy, to ja też rozumiem, bo są ludzie, którzy po prostu się muszą pokazać i powiedzieć, że byli w pięknym miejscu, w hotelu z sześcioma gwiazdkami. Ja mam taki hotel do takich ludzi, ja też tych ludzi zapraszam serdecznie. I ja mam całe programy do takich ludzi przygotowane. I naprawdę Przede wszystkim zrozumcie jedna rzecz. Zarobić każdemu musi się dać. To nie jest, że ktoś wam zrobi coś za darmo. No nie ma takiej możliwości, że ktoś wam ogarnie za darmo wycieczkę i tak dalej. Jo też to robię i jo ludzi nie oszukuję. Jeżeli ludzie przyjadą, to ja się staram, żeby ci byli zadowoleni. Żeby wyjechali stąd szczęśliwi. I wiecie co, dzisiaj się ktoś odezwał do mnie. Dzisiaj odezwał się do mnie Paweł. Mój kochany kolega Paweł Hanys. No bo puściłem filmik niedawno, mi po prostu wspomniało mi się, żal mi się zrobiło, takie wspomnienia przykre przyszły. Miłe, ale, sorry, miłe, ale zatęskniłem za nimi po prostu. I dowiedziałem się, że prawdopodobnie w styczniu znowu mnie odwiedzą. Także już się cieszę bardzo. A mało tego, kochani, jeszcze prawdopodobnie zrobimy fajnego zooma z nimi wszystkimi. Oni tutaj byli, jak domki były niewykończone. Oni wam powiedzą, jak domki wyglądały. I ja wam pokażę, jak domki wyglądały, bo tam jeszcze są u góry domki niewyszykowane, ja wam pokażę, jak wyglądały. I wy sami ocenicie, czy jest różnica, czy nie ma różnicy. Ale moi drodzy, przyjechać tutaj na tydzień, czy na dwa, czy na trzy, czy jak niektórzy byli na miesiąc czasu i spędzić sobie spokojnie, miło czas, jest warto. A jeżeli ktoś chce luksusy, zapewnimy tak samo. Ale jeżeli ktoś chce taki normalny domek dostać, żeby sobie odpocząć, jest ciepło, woda bieżąco, jest klimatyzacja, co dzisiaj dziwne bardzo, nawet nie włączali klimatyzacji, było bardzo fajnie przewiewnie z jednym wentylatorem. Wentylatora nie wyłączyłem, praktycznie chodzi cały czas i nie trzeba było, jest ok po prostu. Także ja was serdecznie zapraszam. Jeżeli będziecie tutaj, odwiedźcie mnie, odwiedźcie Hanysa, czy tu, czy w Siem Reap. Dajcie znać, a będzie fajnie. To tyle, kochani, dzisiaj, co do powiedzenia wam mam. No i cóż, myślę, że do zobaczenia na live'ie dziś o godzinie waszej pewnie 19 lub 20. Jeszcze ustalam. Nie wiem, czy uda mi się OBS-a zainstalować tutaj, czy pociągnie, ale chciałbym zrobić z donatami. Ale jeżeli się nie uda z donatami, no to trudno, przepraszam bardzo. Wiem, że każdy woli, jak płaco, to woli, żeby mu tam muzyka zagrała i to fajnie wygląda. Ale no nie wiem, no to jest wyspa. Ale przynajmniej mam okazję sprawdzić, jaki będzie internet, w jakim stanie. Kochani, my tu sobie teraz, zobaczcie.
Pyszne niam niam. I don't know what is the. No, takie jakieś pieczone, dobre. What is, honey? Wiem, co to jest. To jest tam, no, co się ciągnie z morza. Na pierwszy rzut oka dobre, ale nie lubię takich morskich owoców, ale okej. Ale to na przykład są normalne kiełbaski. O. To jest okej. Dobra. Powiecie, że godōm i jym. No ale tak wyszło. Co ja mogę za to? Zapraszam dziś wszystkich, którzy chcą posłuchać live'a na godzina wasza 19, 20, jeszcze wam ustalam. Zrobię zapowiedź i myślę, że będzie fajnie. A wszystkich, którzy chcą przyjechać, zwiedzić Kambodżę lub coś się dowiedzieć, piszcie, dzwońcie, no i komentujcie. To tyle. Pozdrawia was Hanys z Koh Rongu. Wyspa Koh Rong. I moja wspaniała dziewczynka, która sobie tutaj zajada. Dziś będzie śpiewała karaoke. Zrobimy wam tutaj dzisiaj live'a z karaoke. Ale tego live'a zrobimy z karaoke, myślę, za jakąś godzinę. Zobaczymy. To tyle. Na razie. Do usłyszenia.